Cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Jacek. W dzisiejszym materiale chciałbym podzielić się z Wami moimi przemyśleniami na temat konsoli Asus R O G Ally, z którą mam styczność od kilku tygodni już. Tutaj mam nadzieję, że ten materiał pomoże Wam dokonać dobrego wyboru, jeśli sami zastanawiacie się nad zakupem tego sprzętu. Jeszcze raz dziękuję, że jesteście ze mną i zapraszam na recenzję.
Omówmy najpierw krótko obudowę, tak? Jakość wykonania trzeba ocenić naprawdę wysoko. Mamy do czynienia z wysokiej jakości materiałami i dobrze spasowanymi elementami. Nic nie trzeszczy, nie ugina się pod naciskiem. Widziałem nawet filmiki, jak ludzie wyrzucali swoje sprzęty przez okno i konsola wiele z tych upadków wytrzymała. No ale oczywiście nie polecam Wam samemu tego próbować w domu. Jednak od pierwszych chwil możemy wyczuć, że po prostu mamy do czynienia z poważnym sprzętem dla graczy. Ergonomia. Sprzęt świetnie leży w dłoniach, to trzeba przyznać. Dolna obudowa jest specjalnie wyprofilowana, a dodatkowa tekstura no, dba o to, abyśmy mieli bardzo pewny chwyt. Układ kontrolera bardzo przypomina ten z pada od Xboxa, no co mi akurat bardzo przypadło do gustu. Gałki analogowe są świetnej jakości i nie drifują, co jest bardzo częstym problemem przy na przykład Nintendo Switchu. Ekran, a to to już muszę powiedzieć, że jest prawdziwa rewelacja, no i moim zdaniem największy atut tego Asusa. Jest to ekran Full H D, jest bardzo jasny, ma świetny kontrast i przede wszystkim oferuje nam odświeżanie sto dwadzieścia herców, czego tańszej konkurencji w postaci Steam Decka czy Switcha no zwyczajnie brakuje. Bardzo przyjemnie grało mi się godzinami na tym ekranie i naprawdę po tym doświadczeniu ciężko wraca się do tych sprzętów no, z wyraźnie gorszymi ekranami.
Pomówmy o dodatkowych możliwościach. Niezaprzeczalną zaletą Asus R O G Ally jest fakt, że możemy zamienić nasz sprzęt w komputer stacjonarny lub jak kto woli Nintendo Switcha. Tutaj wystarczy skorzystać z dostępnych na rynku doków, jest również oficjalny, aby podłączyć konsolę do telewizora czy monitora. Ponieważ sprzęt oferuje oczywiście też Bluetootha, to możemy podpiąć naszą mysz i klawiaturę.
Przejdźmy teraz do gier oraz wydajności. Na sprzęcie odpalimy wszystkie gry dostępne na platformę Windows jedenaście, no a oferowane bebechy pozwalają na płynną rozgrywkę. A teraz sprawdźmy wydajność Asus R O G Ally w kilku testowanych przeze mnie tytułach. Na pierwszy ogień idzie gra Fallout cztery. Tutaj widzimy tytuł odpalony w siedemset dwadzieścia p w maksymalnych detalach, obniżonej jakości cieni.
In my experience, hot shots and big mouths end up with closed.
Tak poza tym to wszystko na maksa. E, no i mamy tutaj ustawiony tryb, e, Performance, czyli piętnaście watów. Jak widzimy, tytuł, e, trzyma, e, stabilne czterdzieści pięćdziesiąt klatek na sekundę.
The human-looking synths are the worst.
W niektórych przypadkach, e, w mniej wymagających, e, realiach wyciągamy nawet sześćdziesiąt siedemdziesiąt klatek spokojnie.
They hide in plain sight.
Tutaj ra-, również dalej testujemy Fallouta cztery. Tym razem mamy nieco bardziej wymagającą lokację. Te same ustawienia. E, tym razem mamy tutaj bazę, e, Bractwa Stali. E, ze względu na panoramę otoczenia jest to, jest to miejsce, gdzie często, e, bebechy wielu sprzętów nie wytrzymują i te klatki, e, spadają mocno w dół. Tu jak widzimy, Asus R O G Ally dzielnie się broni. I możemy się cieszyć stabilną, płynną rozgrywką, nawet w takich trudniejszych warunkach. Dalej na trybie Performance.
Taking on a Deathclaw without backup is a great way to get yourself killed.
A teraz pora na tytuł, e, z całkiem innej beczki. Mamy tutaj Batman Arkham Knight, odpalony w dziewięćset p, e, wszystkie ustawienia na maksa, e, z wyjątkiem cieni. Tutaj ustawiliśmy niską jakość cieni. I jak widzimy, Asus R O G Ally wyciąga średnio pomiędzy czterdzieści pięć a pięćdziesiąt pięć klatek na sekundę. Jest to płynność, która pozwala naprawdę na komfortowy, e, komfortowe sesje w ten tytuł.
Mówiłem, że Batman ma to.
Dent's planning something big. Why else would he team up with Penguin?
I dalej Batman Arkham Knight, tym razem pierwsze spotkanie z Gordonem na dachu G C P D. Tutaj również widzimy, że płynność rozgrywki jest zadowalająca. Trzymamy podobne osiągnięcia jak przy naszym poprzednim ujęciu. Jak najbardziej mogę polecić ten tytuł.
I'm just glad you made it out okay.
Jedna z moich ulubionych gier z ostatniej dekady, która bardzo płynnie i ślicznie po prostu wygląda na Asus R O G Ally, na tym, na
Sorry, I've got to go. Stay safe, Barbara. You still know how to make an entrance.
How's the evacuation going?
tym Full H D ekranie.
Last bus crossed the city limits an hour ago. I'm just glad my little girl got out when she did. Now the real work begins.
Any lead on Scarecrow?
We were tracking an unknown military vehicle speeding through Chinatown. It's the only lead we've had all night, but they gave us the slip. With the evacuation, I just don't have the manpower left in the city.
If you find it, tell your men not to engage. I'll deal with it.
Do you really think Scarecrow's crazy enough to detonate a chemical weapon in Gotham?
I won't let that happen, Jim. In case you need to reach me, it's going to be a long night.
All units, we've got a ten thirty-three in Sector two. Missing patrol car. Unit two forty-seven. Suspected officer down.
Hey, Batman. Every damn time.
Podsumowując, jak oceniam konsolę Asus R O G Ally? No jak sami przekonaliśmy się, sprzęt ma zarówno swoje mocne, jak i słabe strony. Do tych mocnych stron bez wątpienia należy wydajność w grach, znacznie przewyższająca w wielu, wielu przypadkach konkurencyjnego Steam Decka. Mocnym plusem moim zdaniem jest również sam ekran. Jest to ekran o świetnej jasności, zmiennym odświeżaniu, sto dwadzieścia herców, Full H D. Naprawdę przyjemnie grało się godzinami na tym ekranie i jest to dla mnie tak jakby główna karta przetargowa, która przekonała mnie do zakupu sprzętu. Jeśli chodzi o minusy, no to przede wszystkim musimy wspomnieć o baterii. Tutaj czas pracy na baterii jest zdecydowanie za krótki. Wyciągamy maksymalnie godzinę, półtorej na baterii, na pełnym ładowaniu, kiedy korzystamy z bardziej wymagających tytułów, tak? Tutaj oczywiście nie mówię o sytuacjach, gdzie gramy sobie w klasyki sprzed lat, bo tutaj bateria pozwala nam na co najmniej kilka godzin rozgrywki.
Jednak nawet na tle Steam Decka tutaj, tutaj R O G Ally wypada nieco słabiej, jeśli chodzi o baterię. No i dla niektórych minusem będzie sam fakt, że mamy tutaj do czynienia z Windowsem jedenaście. Tutaj nie każdy czuje, czuje jakąś sympatię w stronę Microsoftu i tego oprogramowania, tak? Tego systemu. Ja muszę powiedzieć, że mam dobre wrażenia i nie żałuję wydanej kasy, dlatego że sprzęt pozwala mi na bezproblemowe odpalenie większości mojej biblioteki, bez dodatkowego grzebania w ustawieniach, bez, bez instalowania nakładek, protonów i tak dalej, jak w przypadku Steam Decka, z którym również miałem styczność. Także tutaj kompatybilność z grami jest dla mnie mocnym, mocnym argumentem za Asus R O G Ally. Kończąc, muszę powiedzieć, że ym, polecam, ale to również zależy od tego, jakim jesteście graczem i w jakie tytuły lubicie grać. Jeśli lubicie grać gry multiplayer, jeśli lubicie odpalać tytuły, które na Steam Decku są z jakichś powodów niedostępne, czy to poprzez ograniczenia nałożone przez deweloperów, czy powiedzmy same, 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 same osiągnięcia wyciągane u konkurencji, to muszę powiedzieć, że R O G Ally jest świetnym wyborem. Również przekonuje mnie też to, że mamy tutaj sprzęt, który jest bardzo wszechstronny. Znaczy, jeśli chcemy, to możemy go z powodzeniem wykorzystać jako peceta, podłączyć go, podłączyć myszkę do niego, podłączyć klawiaturę oraz podłączyć go do monitora i korzystać po prostu jak z komputera, tak? Co jest moim zdaniem ogromnym plusem. Mi na przykład świetnie służył do obróbki grafiki, tak? Także kończąc moje wywody, polecam Wam Asus R O G Ally, ale to wiele zależy od tego, jakim jesteście graczem, w jakie tytuły lubicie grać i do czego będziecie koniec końców wykorzystywać ten sprzęt. Dziękuję Wam, że obejrzeliście ten materiał. Zapraszam na kolejne materiały na moim kanale. Jestem ciekaw, co Wy sądzicie o konsoli Asus R O G Ally. Planujecie może zakup? Macie może już ten sprzęt? Jakie są Wasze wrażenia? Podzielcie się z nami w komentarzach, chętnie poczytam. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Wam na dziś i do zobaczenia w przyszłych materiałach.